Cześć, dzień dobry kochani, witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj e, przyjechałam sobie na paznokcie, także za chwilę idę, bo moje obecne już po prostu błagają o zmianę. Poza tym, jak wiecie, zrobiłam sobie poprzednio kwiatki i jednak ja jestem bardzo basic i tak jak mi się podobają i podobały mi się, to już miałam ich dosyć, dlatego że ja wolę się zdecydowanie w takich stonowanych, neutralnych <laughs> bardzo paznokciach i za bardzo mi się tutaj coś rzucało w oczy. E, plus moje dłonie są tak wysuszone znowu, te skórki są tak niesamowicie suche, że już trzeba o nie zadbać. Nie wiem, no co się dzieje ze mną, nigdy czegoś takiego nie robiłam, a ostatnio zaczęłam skubać te skórki. Naprawdę staram się pozbyć tego nawyku, ale czasami robię to jakoś tak podświadomie, wiecie, robię, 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 yy, skubię, skubię i nagle sobie zdaję sprawę, ej, stop, co ty robisz? Wiecie, tak po prostu zaczynam to robić nie myśląc, także mm, muszę ten głupi nawyk ym, powstrzymać. Po paznokciach pojedziemy na szybkie zakupy do Biedronki, bo paru rzeczy dosłownie mi brakuje. E, co jeszcze? Do Deals chcę wejść po parę mm, no takich drobiazgów, taśmę klejącą, bo mam trochę paczek z Vinted jak zwykle, e, plus jakieś tam środki czystości. E, no i kolejna rzecz, Rossmann, bo tam parę rzeczy takich higienicznych też potrzebuję. No i później wracamy do domu i będzie mm, taki dosyć domowy dzień. Dzisiaj bym chciała też zrobić e, parę zdjęć na Vinted. E, no i myślę, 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 dzisiaj jest środa, no to mam jeszcze czwartek i piątek, e, więc myślę, że ten vlog będzie pewnie taki połączony, bo chciałabym któregoś dnia też trochę posprzątać. Muszę sobie zrobić listę tego, co mam do zrobienia, co mam do sprzątania. E, jak wiecie, kiedyś Wam mówiłam, że przychodzi do nas pomoc, przychodzi do nas pani, która nam czasami sprząta, natomiast nie było jej już dłuższy czas i w tym tygodniu też nie może do nas przyjść, e, dlatego e, zrobię chociaż część sama, żeby było tak fajnie, przyjemnie. Poza tym ja bardzo lubię sprzątać, nawet nie o to chodzi, tylko gorzej jest nam czasowo się zgrać, dlatego no, czasami potrzebujemy takiej pomocy, żeby w tym czasie, nie wiem, spędzić czas z Nel albo popracować, wiecie, no po prostu nam się to tak lepiej kalkuluje. Także dobra, uciekam na paznokcie, bo zostały mi trzy minuty, już jestem przed, e, przed salonem, także spoko. E, no i tak, e, mam na sobie w ogóle zimowy płaszcz, miałam nadzieję, że już nie będę musiała go nosić, ale e, jest jeden stopień, także zima wróciła, który dzisiaj jest w ogóle piąty, a mamy piątego kwietnia, a mamy zimę. Powrót zimy. Także nie, ja, ja w ogóle, ja tego nie przyjmuję do wiadomości. Dobra, <laughs> uciekam.
Jak coś, to y, urządzenie mopujące się czyści. <laughs> Stąd ten dźwięk. Mogłoby już być cicho. Dobra, zrobimy mały food haul tak szybko, ale najpierw pokażę Wam, co kupiłam w Dealz, bo jestem bardzo zawiedziona, dlatego że poszłam specjalnie po, uwaga, mini eggs z Cadbury. To będzie hałasowo, dobra, i tak mnie chyba słyszycie. E, bo widziałam je właśnie w Dealz i byłam pewna, święcie przekonana, że będą, no bo tak jak mówię, już wiele razy je widziałam, ale chyba dlatego, że idzie Wielkanoc, to wszystkie były wykupione, ale widziałam je też <laughs> ostatnio w Lidlu, także później będę miała po drodze Lidla i wstąpię zobaczyć, bo bardzo mi zależało właśnie na tych z Cadbury, bo chciałam upiec, um, upiec coś z nimi. Myślałam, że dzisiaj sobie upieczę, ale zobaczymy. E, kupiłam ręcznik papierowy w Dealzie i zamiast tych jajeczek, w razie gdybym ich nie znalazła, to kupiłam takie ze Smarties. Nie jestem zadowolona, dlatego że chciałam tamte też ze względu na ich wygląd, nie ukrywam, są pyszne w ogóle, ale też ze względu na ich wygląd, bo były takie pastelowe, a te są takie kolorowe chyba. Czekajcie, otworzymy jedne i zrobimy test smaku. No, są takie mocno kolorowe, no trudno. Mm. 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 Mhm. <laughs> Mm. Dobra, zatrzymam go na chwilę. Przepyszne są. Zwracam honor i obawiam się, że za chwilę sobie wezmę i zjem kilka i mi nie starczy do przepisu. Kupiłam cztery paczki. Ale tak czy siak sprawdzę później w Lidlu. Dalej mam płyn do czyszczenia z octem. Uniwersalny plus kuchnia. Nie wiem, czy to jest jakaś marka. Gold Drop chyba. E, ale chciałam właśnie coś takiego z octem, co dokładnie mi dosz-, domyje takie powierzchnie, które wymagają tego, żeby się świeciły. E, I innych rzeczy, które chciałam, nie było niestety, e, ale za to mam zapas taśmy. Dobra, także e, już Wam pokazuję, co jedzeniowego kupiłam. Wow, jestem pod wrażeniem, że chciałam się to tak ładnie <laughs> ułożyć, ale jakoś pomyślałam, że przyjemne dla oka będzie w ten sposób Wam pokazać. Wydaje mi się, że naprawdę nie ma tutaj dużo rzeczy. E, a, i kurczaka schowałam jeszcze do lodówki. E, no dwie piersi takie na wagę. I zapłaciłam za te zakupy sto pięćdziesiąt osiem złotych. No, wydaje mi się, że to jest dużo, jak za tyle rzeczy, no ale dobra, pomijmy ten fakt. E, mam tak, dwa syropy malinowe.
Mleko. E, tutaj mam napój owsiany do kawy, ten barista. Ketchup. Mm, chrupki dla Nel, e, te kukurydziane, takie zwykłe i z kaszą jaglaną, bardzo lubimy. E, masło orzechowe crunchy, mąkę na pizzę. Mm, mam trzy skyry, wzięłam co teraz inne, zazwyczaj kupuję te z Piątnicy, ale zobaczyłam, że te są z Fruwita i są bez laktozy, także spróbuję, bo no mówiłam Wam niedawno, że po laktozie no tak różnie się czuję, zależy, więc no jeśli jest możliwość jakiejś innej opcji, jakiejś alternatywy, no to zobaczymy. I w związku z tym wzięłam też dwa e, jogurty wege, zobaczymy, czy będą smaczne. E, Nel bym też chciała dawać trochę więcej takich właśnie rzeczy. Mm, no zobaczymy, jak to będzie, czy będą dobre. I to jest przepyszne, uwielbiam, to jest kaszka proteinowa e, Go Active właśnie z Biedry i jeszcze w Lidlu są takie dobre e, czekoladowe puddingi. W Biedrze też są, ale w Lidlu są innej firmy i są pyszne. E, a tych z Biedronki chyba jeszcze nie jadłam? Chyba nie. E, z owoców mam banany, jabłka, tutaj parę musów dla Nel, mozzarella light, dwa ciasta francuskie, papier do pieczenia w arkuszach, tortille i tulipany. Wzięłam takie piękne wiosenne, bo stwierdziłam, że <laughs> dodamy trochę koloru, skoro chcę przywołać tą wiosnę. No i zorientowałam się, że w końcu zapomniałam Wam pokazać paznokcie, efekt końcowy. E, tak wyglądają, taki klasyczny, mleczny odcień, którego nie miałam już bardzo, bardzo dawno na paznokciach, a wiecie, że ja raczej gustuję w beżach, w takich nudziakach bazowych, French, <laughs> to są moje klimaty. E, no i tutaj mamy taki fajny, mleczny e, odcień. I w ogóle te kwiaty są przepiękne, tak mi się podobają. Przypomniało mi się o tym e, wazonie, mm, bo mieliśmy w nim jakieś takie pierdółki, które nie wiadomo gdzie wsadzić w szafce i <laughs> ostatnio robiłam porządek tam pod telewizorem w szafkach i przypomniało mi się, że mam taki piękny wazon. Zobaczcie, zupełnie inaczej to wygląda niż w takim klasycznym wazonie, ale tworzy piękną dekorację. Jak będę miała taki już duży stół w jadalni, to na środku stołu tak postawić i wygląda to po prostu przepięknie. Nie musi być dużo tych kwiatów, a zobaczcie, jaki cudny efekt. Naprawdę bardzo mi się podoba i ten wazon jest z Homli. Kiedyś go kupiłam dawno, dawno temu, parę lat temu, ale może gdzieś znajdziecie coś podobnego.
Hmm. Książeczkę masz od cioci, tak? Okienka. Moje dziecko jest dzisiaj nie w sosie, także już pozwalam jej całe popołudnie <laughs> być smokiem, bo naprawdę o wszystko jest krzyk. Wow! Niestety się zawiodłam i w Lidlu nie było jajeczek Cadbury, wiesz, Nelusiu? Nie było jajeczek, także e, słabo, a ja zjadłam całe opakowanie tych Smarties jajeczek. Mhm. Także zbraknie mi, dzisiaj tego nie zrobię, e, ale jutro może dokupię i zrobimy z tamtych. No pokaż, jak wkładasz do dziurek pompony. <laughs> Ta krem jest ważniejsza. Wymyśliłam jej taką zabawę, dziękuję. Tak. I co, będziesz piekła pompony? Czy zamrozimy je? To są foremki do lodu. I Niunia sobie układa w nie pompony, tak? A ja spróbuję może nie gadać, tylko zrobić jedzenie. Będę robiła takie na szybko um, z Thermomixa paluchy, ale spokojnie można to bez Thermomixa zrobić, bo to jest najprostszy przepis ever. E, I to się nazywa paluchy z ciasta francuskiego, coś takiego. E, z nadzieniem. Suszone pomidory, ser. Tutaj można jakąś wędlinkę. Nie mam wędlinki, także dam sobie, nie wiem, może kabanosy tak drobno pokrojone, albo pieczarki czy coś. E, starte. Tak, kotuś, taty nie ma na razie. Pokaż. Powkładałaś pompony? Zobacz jeszcze, ile masz dziurek. No, musisz wszystkie włożyć. A jeszcze szybciutko wam pokażę, jak przepięknie się podniosły te tulipany. Już nie są takie opadnięte w dół, jak były na początku, tylko tak cudownie się trzymają, naprawdę pięknie wyglądają. Co, kotuś, co chcesz? Pompon? To? Tu wrzucać czy kremik? Jest jej ulubiony krem i nam smaruje nim ręce i sobie też. Znaczy sobie to udaje. No. O, no i smaruj. Nie idzie nic. Pokaż, no. Mało jest kremu, wiesz? No teraz posmaruj mamusi. Posmaruj tak. O tak, no. Super. Brawo, jak ty dbasz o mamusię. Chodź, podnieś. Smaruj, no. Zrobimy takie am-am dobre, wiesz? No mama już robi. Mamcia zrobi. Takie pyszne am-am.
Easy as pie. Lemon, apple, or cherry. Loving you is so very sweet, sweet, sweet. How can it be such a piece of cake? And your smile is the icing. Loving you is a party. It's sweet, sweet, sweet. How can it be? And you make my candy-coated heart melt.
When you take my hand and I am under your
Wow, zobaczcie, jaki mamy dzisiaj piękny zachód. No śliczne niebo. Mm. Oj, coś mi nie ostrzy. O. Mm, pięknie. Kiedyś jak je robiłam dokładnie z przepisu, to wyszły lepsze i teraz chyba trochę je przetrzymałam. Znaczy wyszły lepsze, po prostu ładniej wyglądały, bo się tak nie rozpływały. E, a teraz w związku z tym może, że dałam mm, tarty ser już, a nie w kawałek. No nie wiem, może inny ser. E, i jakoś to tak się <laughs> troszeczkę rozjechało, albo za dużo się zrobiło e, tego sosu mm, z pomidorów. Ale i tak e, jest ok. Tak to wygląda. No mówię, jakby krócej trochę przytrzymać, to ładniej by wyglądały, ale naprawdę są pyszne, uwierzcie mi, także taka szybka przekąska. A, chciałam zrobić test. O. Mm. To była super przekąska. Do filmu na przykład, zamiast chipsów. Która mamusia ci da. No gorąco jest, trzeba podmuchać. Jak się nie dmucha? Podmuchaj. Nie. Podmuchać trzeba. Masz, Niuniuś. Trzymaj, daj, masz rączkę. Dmuchasz? No już. Już można jeść. Dobra? Syrenka robiła. A mi powiedzą, że się odżywiasz. Przed chwilą jadła zupkę warzywną. Nie. No teraz to zupki byś nie chciała po tym, tak? Dlatego jako drugie dostałaś. Niunia? Brawo! Kotek ma? Poćwiczymy coś może?
Jak byłam na Hawajach, to cały czas nosiłyśmy te kwiatki we włosach, ale to nie są akurat sztuczne. Nie, żywe. Fajne wspomnienia razem z tymi kwiatkami ślicznie wygląda.
Co? Pokaż, chodź, pokaż. No pokaż, kochanie, co chciałaś? Nie tutaj, tu, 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 tu. No. No, co chciałaś?
Mama.
No jest. No, w tym woreczku, tak.
Spytałam się jej przed chwilą, czy poćwiczymy. Przyleciała do szafy po matę. Tak? Przed chwilą oglądałyśmy Dzidzie, tak? <laughs> Andziaks. I Nelusia bardzo lubi szarlotkę. No, a mama też musi mieć e, matę swoją.
Mama, mama.
No, mama już idzie też po swoją, dobra? Chyba jogę chcesz poćwiczyć, co? Już mama włączy jogę. Czekaj, już. Och, jaka piękna!
Baba, baba.
They say love is free, but it's more than you can see. It's a song, it's a melody, it's the beat of you and me. It takes more than words to know. It takes more than bills to show.
Hej, witajcie ósmego kwietnia z Kendusią. <laughs> Tak, jesteśmy teraz razem w domu, bo e, Nelly jest na chwilę u mojej mamy na parę godzinek. Ale jest tak piękna pogoda, że niedługo po nią jadę i sobie coś porobimy na zewnątrz zapewne. Natomiast zapewne to, co chcę tutaj powiedzieć, będzie trochę takim masłem maślanym, natomiast mam dużą potrzebę sobie pogadać, bo wy tego tutaj nie wiecie, ale pomiędzy tym, co nagrałam, po, po, pomiędzy poprzednim klipem, a pomiędzy tym, była przerwa kilkudniowa, kiedy miałam takie trochę gorsze dni, bo miałam sporo w głowie nagromadzonych różnych myśli, e, które sobie musiałam przepracować, o tak powiedzmy, takich <laughs> życiowych. E, i po prostu potrzebowałam przerwy, e, no i taką przerwę sobie też zrobiłam. Nie wiem, czy mi to pomogło, ale na pewno niektóre sprawy mm, trochę zaczynam sobie układać w głowie. E, I do tej pory nie nagrałam mm, podsumowania poprzedniego miesiąca, zazwyczaj robię to we vlogach e, i takiego resetu na kwiecień, mimo że jest ósmego kwietnia, ale chciałabym tutaj tak pokrótce Wam powiedzieć, e, jakie mam plany na... Mm, nie, chciałabym tutaj pokrótce powiedzieć, co mi się udało w poprzednim miesiącu e, i mniej więcej co planuję na e, kolejny. E, I może zacznijmy od tego, co mam przed sobą, czyli takie bardzo ogólne moje cele na ten miesiąc i ogólnie. Bo przez to właśnie, że miałam sporo takich swoich własnych przemyśleń, no to przyszły mi do głowy takie główne punkty, których chciałabym się trzymać. I pierwszy z nich to postawić granice.
No sporo w moim życiu się dzieje ostatnio takich rzeczy, w których potrzebuję mm, postawić granice albo po prostu coś w mojej głowie się zmienia i wiem, że te granice postawić potrzebuję. Drugi punkt, stick to your goals, czyli no, łatwiej było mi to po prostu po angielsku napisać, ale chciałabym się trzymać swoich e, celów, niezależnie od sytuacji wokół, e, dlatego że często Wam mówię, że chciałabym zrobić to, albo planuję zrobić to, czy tamto, na przykład e, ćwiczyć ileś tam razy w tygodniu, trochę się lepiej odżywiać, robić więcej domowych posiłków. E, I teoretycznie może Wam się wydawać, że no okej, przecież Ty masz tyle czasu, możesz to wszystko ogarnąć. E, dlaczego tego nie robisz? Pewnie jesteś, nie wiem, leniwa, zdezorganizowana czy cokolwiek, ale to się wiąże też z jednym z kolejnych punktów, zmniejsz uzależnienie od pracy. Ja naprawdę robię strasznie dużo e, rzeczy związanych z pracą, e, ponieważ odczuwam taką presję. No, e, powiem Wam wprost, e, pracowanie na rodzinę nie jest mm, łatwe, jest bardzo stresujące dla mnie. E, plus budowa domu, to wszystko, no jest to naprawdę ciężkie i ja często mam wrażenie i gdzieś z tyłu głowy mam coś takiego, że no dobra, jak sobie odpuszczę i zrobię sobie teraz dzień, nie wiem, na meal prep czy przygotowanie zdrowego jedzenia, żebym miała co jeść w ciągu tygodnia, e, no to nie zrobię pracy, za którą no, no może bym mogła zarobić, prawda? I to jest takie, takie trochę błędne koło. Chciałabym to sobie ograniczyć. To wszystko się ze sobą wiąże. E, i po prostu postawić sobie cele, których się trzymam i koniec, bo to jest dla mnie teraz obecnie ważne. Ciężka ta pogadanka, ale naprawdę no miałam ochotę się tym podzielić. Ehm, no ale okej. Czwarty punkt, y, ostatni z takich głównych, ogólnych. Co mnie obchodzi, co myślą inni. I chciałabym to sobie przyswoić, żeby mnie to nie obchodziło i tak jak na przykład często mam ochotę coś nagrać do vloga gdzieś w towarzystwie albo nie wiem, w sklepie, gdziekolwiek i się zawsze jakoś tak hamuję, bo e, nie wiem, krępuję się trochę i teoretycznie wydaje mi się, że się nie przejmuję tym, co inni myślą, ale jednak chyba tutaj o to chodzi i to mnie powstrzymuje. Eee, no więc, podsumowując te cztery punkty, bo one wszystkie się trochę ze sobą wiążą, chciałabym też postawić w najbliższym czasie na taką autentyczność. I być tutaj z Wami szczera, otwarta e, i chcę ogólnie nagrywać e, vlogi. To jest mój taki no, najważniejszy punkt, jeśli chodzi o pracę, ale e, nagrywać różne momenty swojego życia Tak bardziej otwarcie. Jak mam jakieś przemyślenie, to sobie o nim mówić. Kiedyś tak było. Kiedyś częściej wypowiadałam swoje zdanie na wiele tematów, a później jakoś zaczęłam się przejmować e, komentarzami, e, bo wiecie, im bardziej człowiek jest otwarty e, tutaj na YouTubie, tym więcej jest takich osób, które coś tam, wiecie, chcą wbić szpileczkę. Natomiast nie, nie chcę się tym przejmować i chcę być z Wami taka trochę bardziej otwarta i też mówić o różnych życiowych e, problemach. <laughs> Problemach i ogólnie przemyśleniach. Także to jest taki ogólny plan. E, a teraz szybciutko podsumujmy poprzedni miesiąc. W poprzednim miesiącu zapisałam sobie takie e, cele. E, na ten miesiąc mówiłam Wam o nich właśnie w poprzednim miesiącu, w jednym z vlogów. I tak, e, kategoria praca. Minimum jeden film e, w tygodniu na YouTubie i udało mi się to osiągnąć. Na Instagramie minimum dwa razy reel w tygodniu. Udało się. No i co się nie udało? Raz w tygodniu live, raz w miesiącu, przepraszam, live. No nie udało się w tym miesiącu, po prostu tego live'a nie było, bo skupiłam się na innych rzeczach, skupiłam się to trochę na e, rozwoju <laughs> TikToka i na wrzuceniu, e, na wrzucaniu większej ilości takich zróżnicowanych reelsów, więc jakby tutaj siebie nie obarczam tym. W przyszłym miesiącu mm, się uda, właściwie w tym miesiącu. Dalej, ważne. E, udało mi się zrobić U S G piersi i tarczycy, ale nadal nie zrobiłam badania krwi. E, kolejna e, kategoria domowe. Tutaj udało mi się zrobić wszystko, co miałam zapisane, a było tego trochę, czyli odgracanie szafy, odgracanie książek, e, wstawić e, to wszystko na Vinted, plus zrobić zdjęcia kolejnych rzeczy na Vinted, które chciałam sprzedać e, i wstawić. No i to wszystko się udało. E, nawet dzisiaj będę miała do zaniesienia do paczkomatu kilka rzeczy, bo się sprzedały. E, dalej e, mycie pędzli raz w tygodniu się udało e, i odgracanie toaletki no, również się udało, także super. E, kolejna kategoria rodzinne. E, no i był tutaj wyjazd do Jastarni, no to oczywiście byliśmy na tym wyjeździe, było super. E, I kolejna rzecz, nowy fotelik dla Nel. Nie kupiliśmy jeszcze tego fotelika, ale okazało się, że w przyszłym, e, znaczy w przyszłym, że w jednym ze sklepów takich tutaj na miejscu stacjonarnych e, robią wyprzedaż, bo ten sklep zamykają właśnie z takimi dziecięcymi rzeczami i we wtorek skoczymy, zobaczymy, czy jest ten fotelik, który byśmy chcieli, jak nie, no to po prostu kupimy już gdzie indziej. Już to koniecznie, koniecznie trzeba to zrobić, bo to jest priorytet. Dalej, z takich osobisto-personalnych e, spraw e, miałam zapisane, e, żeby przeczytać książkę It Ends With Us, e, Colleen Hoover i ją przeczytałam, mówiłam Wam też o tym. A drugie było e, kolejna książka Jak zrozumieć małe dziecko i nie przeczytałam jej, e, czytam ją, ale to jest taka książka jednak, którą chcę sobie dawkować e, i staram się czytać e, chociaż jeden rozdział dziennie, żeby sobie te e, informacje przyswajać, zaznaczam tam sobie najważniejsze dla siebie e, jakieś fragmenty.
E, kolejne dwie rzeczy, które się nie udały, których nie zrobiłam. E, wywołać zdjęcia ze stycznia i lutego. Teraz już mam do wywołania z trzech miesięcy i kupić album. Bo ja już bym te zdjęcia dawno wywołała, mam je posegregowane ze stycznia i z lutego, z marca jeszcze nie. E, I bym dawno je wywołała, ale cały czas mam taką myśl, że no wywołam je, ale nie mam gdzie je włożyć, nie mam albumu. E, więc muszę zamówić jakiś album online, no bo tego, którego szukałam e, w T K Maxie były zawsze takie ładne, no to niestety już ich nie ma, już kilka razy byłam, nie ma. E, kolejny cel personalny, wstawać o szóstej trzydzieści. Zaznaczyłam, że to się udało. Powiedzmy, że no tak w dziewięćdziesięciu procentach, bo pod koniec miesiąca, a właściwie nawet to bardziej na początku tego miesiąca, mm, były jakieś takie dni, że naprawdę byłam mega przemęczona i trochę później wstawałam, ale to było, nie wiem, siódma, chwilę po siódmej, e, także nie jest <laughs> źle. E, kolejny punkt, obecna mama i wspólne wieczory. Tak, to muszę powiedzieć, że mi się udawało. E, trochę mniej dni pracowałam, starałam się po prostu z tych dni, w które pracuję, e, wycisnąć jak najwięcej e, i wtedy mieć więcej e, dni takich wolnych z Nel. No i to się udało i chcę to kontynuować. E, kolejny punkt, e, nie kupuj w sieciówkach. Dla siebie, o sobie tutaj myślę. E, zamówiłam coś w Massimo Dutti, tęczę, ale ja tego nie liczę jako taką sieciów, jako taki sieciówkowy zakup, plus to był chyba jedyny zakup w tym miesiącu, taki wiecie, z, z jakiejś sieciówki. E, a to było na mojej liście na wiosnę właśnie trencz. Jeszcze nie zdecydowałam, które zostawiam, ale to jest jedyne, co takiego konkretnego kupiłam. E, I kolejny punkt, pięć razy w tygodniu ruch. Czyli tutaj był pilates, joga albo spacer. No nie, to był w ogóle niewykonalny <laughs> dla mnie punkt. Udawało mi się sporo razy ćwiczyć, udawało mi się dwa, trzy razy w tygodniu e, ćwiczyć i jakiś ten ruch mieć, natomiast na pewno nie pięć razy w tygodniu, e, ale już w tym miesiącu dobrze zaczęłam, dzisiaj też zaczęłam dzień od e, treningu, także idziemy w dobrą stronę. E, no i dalej miałam po prostu już takie e, cel, nie cele, tylko punkty na YouTube i na Instagram, co chcę nagrać. No i tutaj w większości mi się to udało. No i szybciutko przechodzimy do tego miesiąca. Już nie chcę tutaj przedłużać, też nie dzielę się tak dokładnie planami na kolejny miesiąc, dlatego że nie chcę być rozliczana, sama ze sobą się rozliczę w przyszłym miesiącu. No i tutaj z takich najważniejszych rzeczy wam tylko powiem, no to to badanie krwi. Chcę zrobić, nie wiem, no jakoś tak się powstrzymuję. Fotelik chcę kupić, posprzątać w samochodzie swoim, bo po prostu to, co się tam dzieje, to jest jakaś porażka. Także na szczęście teraz są ładne pogody, e, po świętach to zrobię. E, dalej.
Niedzielne vlogi nadal. E, chociaż dwa reelsy, tak jak było teraz, e, ten live bym chciała. E, I co tutaj mamy jeszcze? A, we vlogach chciałabym troszeczkę więcej z budowy pokazywać, jak coś się teraz znowu ruszy, bo chwilowo stoimy. Przełożyłam też zdjęcia, trzy razy w tygodniu ruch. E, kolejna książka It Starts With Us, którą już jestem w trakcie czytania. Myślę, że spokojnie ją skończę, jeszcze pewnie coś zacznę innego. E, no i minimum jeden rozdział, jak zrozumieć małe dziecko. To jest naprawdę bardzo fajna lektura, jeśli macie małe dzieci, to bardzo serdecznie Wam polecam. I już nie przedłużam, idę zrobić jeszcze szybko, wstawić babeczki e, i wychodzę z domu, bo naprawdę szkoda dnia takiego pięknego.